Halo! Ej, Dziubek!
Ej, halo, halo, halo!
Dziubek! Maleńka! Kurwa, mówię do ciebie! Dobra. Halo? Halo?
No auto Kampego!
Polska Południowa!
Ej, co to?
Aaaa! Ludzie, ludzie! Walczymy! Halo! Kolego! Co jest?
Dobra, kurwa. Połóż tak każdego, proszę cię.
Dobra, czekaj. Musi ktoś... O, idą.
Idą, idą, następne ofiary.
Halo! Dziubki! Walczymy! Do końca!
O! Kampi, auto ci ucieka.
Ty, czekaj, ich zawołamy.
No, no.
Raz. Halo! Ej! O! Polska Południowa!
Strzała! Twoje usta! Moja pała.
Gdzie są jakieś pizdy? Nie są pizdy! Chłopaki! Daję!
Co jest?
Witamy w domu wariatów.